O, no.
Halo, halo, hej, siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Hades i witam was w kolejnym odcinku ze Scrap Mechanic wraz z Gilathisem.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszamy na kolejny Scrap Mechanic. Jeśli byście chcieli kupić grę, to linki w opisie.
Na G2A z kodami.
Kodami Trapper i Hades.
Dokładnie, i słuchajcie, dzisiaj mamy mapę od Detonatora, historię. Zostajecie Bombowo!
Mam nadzieję, że będzie wybuchowa.
<laughs> Zostajecie wyrzuceni przed zakładem pogrzebowym Happy End. Misja polega na tym, że musicie odnaleźć ciała Lorda Kaczucha, piąty syn Lorda Kaczucha i Imperatora Golonkę, 10. syn Imperatora Golonki. Następnie macie je zanieść do strefy, gdzie przyleci helikopter. I tutaj jest taki śmieszek, ale nie przyleci XD. Mamy jeszcze, że instrukcję i w sumie chyba będę czytał instrukcję tak po kolei z pokojami, tak mi się wydaje, wiesz?
Też mi się tak wydaje.
Więc instrukcja.
Ale widzę, że dobra nazwa dla zakładu pogrzebowego.
Happy End.
Happy End.
Więc wchodzicie do biura
Szczęśliwe zakończenie.
poprzez rozwalenie ściany. Strzałka wskazuje, gdzie jest ściana. Ściana jest tutaj. Ja raz już piznąłem w to. To się przyznam.
A.
Wchodzimy.
Chciałeś sprawdzić, czy działa, przyjacielu? No zapraszam cię, właź tam.
Jestem zbyt gruby.
No jak to, nie zmieścisz się? Aha, bo to trzeba przesunąć. Już.
Okej. Przyjacielu. O, trzeba ich obezwładnić.
Halo! Dobra, już.
Halo, proszę pana, proszę, strzelimy! Ziemia, ziemia, ziemia!
On jest chyba przyklejony. Czekaj, czekaj! Ej, przyjaciel. Chyba go uszkodziłeś trwale. Według polskiego prawa będziesz siedział za to 12 lat.
Przyjaciel, czy polskie prawo obejmuje kogoś, wrzucenie kogoś w ścianę?
<laughs> Myślę, że to podchodzi pod zabójstwo.
Ale żyje.
<laughs> Albo przynajmniej uszkodzenie ciała.
Okej, drugi jest, szukacie przycisków plantacji bananów. Rozumiem, że to jest plantacja bananów.
Co robi plantacja bananów w środku zakładu pogrzebowego?
A czy my jesteśmy w Polsce? Czekaj.
Okej, dobra, to czekam, aż mi znajdziesz zakład pogrzebowy, w którym zajmują się hodowlą bananów.
Znalazłem, przyjaciel. Znalazłem.
Okej?
O nie, to jest niebo, przyjaciel.
O Jezu.
Między drugim pokojem a trzecim jest korytarz, na którym będziecie mnie nie za który będziecie mnie nie znosić. To jest labirynt? Czy to jest labirynt?
Ja. <laughs>
Przyjaciel, czekaj.
Chyba ktoś sobie żarty robi. Tak? Zaraz lewitujesz mnie, tym bardziej jakbyś zle... O, ale <laughs> sufit pomalowałeś na ten z podłoga, <laughs> nieważne.
O, ty patrz, przyjaciel, patrz na sufit.
O, dobra, o, okej.
A, okej.
Ale tu już nie ma <laughs> dalej.
Jak to nie ma nic?
Dalej nie ma sufitu.
Ale nie robi się tak.
Ej, dobra, jakim to wziąłeś sprayem? Jaki to jest kolor?
Niebieski. Ale w ogóle patrz, jak to się błyszczy, nie?
Podstawowy?
O, tu, czekaj, tu jest jakoś. O!
O, przyjaciel, no.
<laughs>
A.
O, dobra, jest wyjście, przyjaciel. A, są dwa wyjścia, okej. Boże. Nie robi się tak.
Okej. W czwartym pokoju macie... A nie, w trzecim pokoju Hadesiak ma niespodziankę, a Gilathiss ma parkura.
Czemu tu jest... Ej. Czemu tu jest czerwony pasek? Czemu u mnie jest czerwony pasek prowadzący mnie, a na końcu są niebieskie drzwi?
Bo może mi masz otworzyć? Nie wiem. A nie, bo ja idę tam do ciebie później. Po prostu ja teraz mam...
Przyjaciel, mam parkour po papierze toaletowym.
Szanuję, przyjacielu. Jak słyszysz, ja muszę ciągnąć wajchę.
O, dobra, musisz mi to otworzyć.
Aha.
Tam któreś z tych działało. Jedne z tych pierwszych na pewno.
A. W sensie to?
Nie. Dalej nic.
To co ci muszę otworzyć? Ale coś zamknąłem ci?
No, tak, otworzyłeś mi przejście dalej. Po parkurze, ale nie działa.
Jak ci mogłem otworzyć przejście?
No, otworzyłeś mi. Bo to jest schowane w ścianie i ty coś nacisnąłeś albo na coś wlazłeś i się otworzyło.
No, sensory.
No możliwe, no ale nie działa w tej chwili. Tu gdzie jest taka dziurka, widzisz taką dziurkę w ścianie?
No widzę.
No to jest tutaj.
Mój pies coś zepsuł. Wiesz co, zepsułem coś, ale nie przejmuj się. Dobra.
No bo ja dalej nie przejdę.
To nie wiem, no możesz do mnie przyjść i pomóc mi ciągnąć wajchy.
Jak mam potem sprawdzić, czy to działa? O, czekaj, nieważne.
X. Aha. Okej, może XD? He, he, he. Zabiłbym autora, nie?
O, spoko. Damian.
Co?
Lubisz przyciski, nie?
Nie?
Chodź na chwilę, coś ci pokażę.
Nie, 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 nie.
Nie, ale chodź, tylko pokażę.
A czy chcesz, żebym miał...
I już możesz wracać. Już możesz wracać zaraz.
No to nie są przyciski, o co ci chodzi?
Okej.
Chcesz, żebym miał buttonfobię?
Skoro to nie są przyciski, to spoko. Coś otworzyłem.
Nie wiem, zamknij może? Nie. Aha, dobra, już wiem. No nie!
To jest?
Stary, mam te pierdoły.
Słyszę, że coś się rozwala.
Nie, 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 ja to muszę Aha, to jest... To był troll? Serio?
Jaki troll?
Cała ściana tych od plecaka odrzutowego, nie?
Aha.
No. Panie autorze, ja rozumiem, nie wiem, nie lubisz nas, mnie za coś nie lubisz.
Okej.
Nie szanuję.
A tu nie ma nic.
Dobrze, przyjaciel, albo ty mi otworzysz, albo ja sobie otworzyłem. Chodź, przyjaciel, pograsz ze mną w bilarda.
Ale ja mam zamknięte jeszcze.
Chodź, pograsz ze mną w bilarda.
Ja mam zamknięte jeszcze.
Chodź, pograsz ze mną w bilarda.
A nie. Chwila.
No chodź do mnie.
Czemu do ciebie? Halo.
No chodź, pograsz ze mną w bilarda.
Proszę. Proszę na mnie nie krzyczeć.
Chodź, pograsz ze mną w bilarda, no.
A, tu już jest wbite. Nieważne. Prawie ci wbiłem do tego samego.
No nie, czarna mi się chce wbić do tego, nie?
Halo. Proszę się tam nie wbijać. Okej, nieważne. No kurde.
O, to było ciekawe.
Okej, wbiłem ci jedną. Dobra. Wbiłem ci drugą praktycznie. Nie wiem, czy ta pomarańczowa dalej tu jest. W tym miejscu, co ją tłukę.
Jest. O, stop, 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 stop. Po prostu musisz...
Ona utknęła, czy o co chodzi? Nie no, ona się w ogóle nie porusza.
Troszeczkę, nie wiem, miłości musisz to w to wsadzić i...
O dobra, działa.
O, jest, podziałało.
Przyjacielu, ale brakuje ci jednej kulki chyba, takie mam wrażenie.
Tak zauważyłem.
<laughs> Tak, widzę, że troszeczkę słabo.
Przyjacielu, ale to są wszystkie kulki.
Aha, to fajnie. Się cieszę.
Dobra, przyjacielu, bo tobie coś nie idzie.
Masz, baw się ze swoimi kulkami, ja sobie stąd idę. Ja jeszcze muszę dalej drzwi otworzyć.
No i trafiłem.
Tak mi się przynajmniej wydaje. Trafiłeś?
No.
To się cieszę.
No dobra, to powiedzmy, że wszystkie.
O!
Postawiłem po prostu klocek za ten. O, przyjaciel, idziemy.
O, w końcu! Dobra.
Aha, to mi też się miało coś otworzyć.
No widzisz.
Ale się nie otwarło, bo zabrakło jednego.
Boże, te duże koła, jak ja mam na takim traktorze coś przejechać?
Przyjaciel, na szczęście to jest...
O, to są mniejsze.
To jest krótkie, nie? Ej, a chodź może po prostu zrobimy sobie taki uniwersalny pojazd, gdzie będziemy zmieniali tylko kółka.
To nie wyjdzie.
Myślisz, widzowie nam nie dadzą?
Nie. To nie wyjdzie i to ani trochę. Dobra, to mam. Co jeszcze mam tu? O Boże, jadę na dopalaczach i na materacu. No ja to kto to wymyślił? Zwykłe dopalacze chyba.
Autor mapy obstawiam.
<laughs> No dzięki.
<laughs> Ale mogę się mylić.
Przyjacielu.
Dobra, mam materac i mam rurki, jakże się cieszę.
Bardzo się cieszysz z tego, co słyszę, mój przyjacielu. Wręcz kipisz ze szczęścia, więc ja się...
Pokazać ci, na jakich kółkach będę jechał? Patrz.
To troszeczkę większych od moich.
Cieszę się. Bardzo, bardzo się cieszę. Nawet nie wiem, czy jestem w stanie to napędzić. Ile mam tutaj? Mam 2. Jestem to w stanie tym napędzić w jakikolwiek sposób.
<laughs>
Ale spoko. Co ja tam jeszcze mam? Te rury, tak? Te rurki były gdzieś na górze, z tego co kojarzę, tu są.
Dasz radę, przyjaciel, ja w ciebie wierzę.
To już nie, nie, to będzie potrzebne jeszcze. To już nie będzie potrzebne i...
Czemu to zawsze się podpinam nie w tym kierunku, co trzeba? Nie rozumiem tego.
Nie wiem. Ile mam tych rurek? Po 4, okej.
Szczekają psy, kurde, gdzieś w bloku, a mój pies dostaje pierdolca, nie?
Dobrze wiedzieć.
Dobra, nie mogę znaleźć zwykłego silnika, to użyję tego jednoblokowego.
Pyk.
W sumie to jest to samo. Dobra.
Pyk. Pyk.
Dobra, przyjaciel.
Pyk.
Ja mogę jechać.
Ja chyba mogę jechać.
Przynajmniej tym razem to ja miałem drewno, a ty miałeś tym razem jakieś wymyślne rzeczy.
Aha, ja mam tylko to robić w ten sposób.
Nie wiem, chcesz, to możesz ode mnie dupalacze wziąć.
Aha. Mam dupalacze.
To będziesz miał więcej. No.
A ja się tak zapytam, jakim prawem to ma w ogóle... Nie, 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 nie.
Pojechać?
Aha, nie podłączyłem ich jeszcze, okej. Nieważne.
Dobra, przyjacielu, ja już mam. Ja już mam wszystko. Widzę, jak jedziesz tym traktorem.
Nie, chodzi o to, że wszystko fajnie, ładnie, nie? No ale przednie koło, jeśli będzie się ruszało, nie? No to będzie się ruszało wszędzie chyba. Nie wiem, no dobra, spróbuję nie wiem, spróbuję to zrobić tak jak było i tyle. Nieważne. Jadę. Nie no, nawet jakoś jedzie.
A to nie jest materac do kierowania?
Jest.
A, okej.
Dlatego nim kręcę. O, jak ja mam...
Ej, ale...
Ale jak ja mam tu przejechać? Chyba jakiś żart.
No jedź po prostu.
Chyba jakaś kpina ze mnie. Dobra, jakoś poszło.
Widzisz, dałeś radę. Musisz zaparkować tu równo na tych czterech.
Spoko, mam materac, nie?
No nie. A nie, załapało.
Nie no, u mnie łapią 4.
U mnie też.
Twój też łapie 4?
No.
A nie, nie łapie jeden, co?
A, mówiłem, widzisz? Kurczę, do przodu pojedź, a nie.
Elo.
No, widzisz, mówiłem, kurde.
O, dzień dobry!
O, dobrze, popatrzę teraz.
A.
O!
A czemu tu jest ten?
<laughs> Aha, była już odpowiedź?
Nie, to nie może być... Nic, co? Say what?
Widzę, że ciekaw.
Nie, nie, bo my musimy iść...
Ciekawy stąd.
Aha, nie. Widzę cię, przyjaciel.
Nie widzisz mnie.
Widzę cię. Aha, tak, no to...
0,19. No, mówię.
Obliczyłem szybko.
<laughs> Szybko policzyć.
Przyjaciel, tu jest kostka. Aha, to autor zapomniał o czymś. To była skrzynka. Przyjaciel.
Aha, to się samo robiło.
A, bo to są ciała, dobra, to są ciała, przyjaciel.
Czekaj, bo ty w złą stronę. O, w tą trzeba. O, widzisz, <laughs> patrz jak się pozbyłem. O nie, to zgniła świnia.
Dobra, mam ciało tego. Mam ciało świni. Bierz ciało kaczki.
A to da się podnieść?
No, na podnośniku.
Nie. Tego się nie da.
To będziesz chyba... To po prostu ją postawisz, nie?
Okej. Okay. Co to za czarne pole?
Tutaj musisz umieścić. W ogóle on wygląda troszeczkę jak z tego, jak jakaś super świnia, czy coś taką maską, albo świnia złodziei.
A już umieszczam. Czemu?
No bo to patrz, no taki zielony ten.
Aha, bo ma tego. Ma taki ten, rozumiem. Dobra, rozumiem, przyjacielu. Dobra. Nie mogę świni położyć bezpośrednio na tym. Nie mogę świni położyć bezpośrednio na tym.
Nie możesz postawić kaczki.
Chyba... Kaczki. Wiem, jak to zrobię. Właśnie, przyjaciel. Właśnie.
Właśnie, myślimy.
Mi...
Przyjacielu, odwróć się szybko, szybko! Detonator!
Detonator! Było wybuchowo.
Było zgnile. Musiałem
No, nie powiem, że troszeczkę było.
nieść imperatora za przyciski, to twojej kaczki tym bardziej.
Troszeczkę tu zajeżdża od twojego imperatora. Nieprawda, ona jest mniejsza.
Za przyciski cię autorze nienawidzę, chciałbym, żebyś wiedział o tym. Jawnie to mówię na wizji.
Autentycznie od dawna już nie mieliśmy tylu problemów z przyciskami.
Nienawidzę cię.
No, Damianowi na przykład bardzo się podobała matematyka.
Tak, szybka odpowiedź była, w myślach to zrobiłem.
Myślę, jak to zrobiłem. <laughs> Bardzo szybko myślisz, przyjaciel.
Co nie?
Szybciej niż zazwyczaj.
To był obraza majestatu.
Nie, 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 to...
Tak, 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 przyjacielu, tak, tak, tak.
Nie, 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 nie.
Nieważne, ale w każdym razie, słuchajcie, to byłoby na tyle. Jeśli mapa wam się spodobała, możecie łapkę w górę zostawić, skomentować ten odcinek. Jeśli nie subskrybujecie, to zasubskrybować nasze kanały. I to...
A nasz przyjaciel będzie teraz ujeżdżał świnie. Tutaj masz uchwyt, śmiało.
Ty będziesz ujeżdżał, świnie.
Zgniłą świnię, proszę.
Cześć, trzymajcie się, cześć.
Cześć!